Katarzyna Wilkos.
W dniach 16-18 sierpnia, czyli od piątku do niedzieli, trzydniowy wyścig etapowy Sowiogórski Tour w naszym powiecie, mieście i gminie rozgrywany. Pierwsze dwa etapy były rozegrane w Wyspie Koni w Ostroszowicach na ciężkiej trasie górzystej. Pierwszy dzień etap był bardzo ciężki, bo ze stromym podjazdem pod Myśliszów, a w drugi dzień odwrotnie, ale z dłuższymi podjazdami pod Kietlice i tak samo w Ostroszowice. Dzisiaj mamy finał kryterium wyścig uliczny, który zwieńczy rywalizację juniorów, juniorek, kobiet, dzieci, żaków, juniorów młodszych i amatorów.
Ja się cieszę, że gmina Dzierżoniów po raz kolejny wspiera organizację tego wyścigu, tego turu, bo rzeczywiście warto z takimi ludźmi współpracować, którzy poprzez swoją pasję, serce, zaangażowanie pokazują, że ta dyscyplina sportu jest wyjątkowa. Każdy tutaj, te prawie 50 osób, jak rozmawiałem z panem dyrektorem Mariuszem Mazurem, zaangażuje się, żeby właśnie rozłożyć, przygotować, przewieźć to wszystko. Cała kwestia logistyczna. Organizacja wyścigu to jest kilka miesięcy żmudnych przygotowań, dlatego się cieszę, że gmina Dzierżoniów jest tym partnerem, który jest bardzo, bardzo chwalony.
Po raz kolejny tak, gościmy tutaj kolarzy. Przypomnę, że w Dzierżoniowie były kryteria na rozpoczęcie sezonu kolarskiego. Z racji COVID-u gdzieś tam przerwaliśmy organizację tego wyścigu, no ale w Dzierżoniowie oczywiście, w mieście, który jest miastem no, kolarskim również. Dzięki tutaj klubowi Atom Boxmet Dzierżoniów dzisiaj, wczoraj, przedwczoraj możemy organizować na ziemi dzierżoniowskiej wieloetapowy wyścig, który jest takim elementem fajnej promocji naszego miasta, a szczególnie tutaj jest fajną imprezą dla kolarzy, którzy faktycznie mogą te przygotowania do sezonu, które już od wczesnej wiosny rozpoczynają. Kwintesencją są właśnie tego typu wyścigi i mamy tutaj ten wyścig dzierżoniowski.
Ogólna liczba to jest w okolicach 400 uczestników na naszej imprezie. Przyjechała kadra Ukrainy, Litwy, Mołdawii, z Czech są też zawodnicy, no i z Polski. Z naszego powiatu dużo też dzieci i młodzieży wystartowało, tak więc najważniejsze jest to, że uprawiają ten sport, ruszają się i są zdrowi i dążą do osiągnięcia mistrzostwa sportowego. Muszę jeszcze tylko powiedzieć jako ciekawostkę, na tym naszym wyścigu prosto z Paryża, z Olimpiady przyjechała Patrycja Lorkowska, która startowała tam na zawodach torowych.
Na samych igrzyskach było przepięknie. Po prostu to był szczyt moich marzeń, żeby tam pojechać. Byłam tam jako rezerwa na wyścig Madison, ale i tak byłam tam, mogłam poczuć te wszystkie emocje z moją drużyną całą i być po prostu wtedy, kiedy spełniają się marzenia, bo Daria Pikulik zdobyła srebrny medal i to było po prostu przepiękne, aż się popłakałam naprawdę, bo to było coś przepięknego, wiedząc, ile to wszystko kosztowało i po prostu widzieć to na własne oczy i przeżywać to jako jedna drużyna. I to było coś przepięknego być na tych igrzyskach z tymi wszystkimi sportowcami, nie tylko z kolarzami, tylko z innymi sportowcami i naprawdę z Polakami gdzieś tam mówić cześć, nieważne kim kto jest, jesteśmy ludźmi, którzy są na igrzyskach, więc wszyscy sobie mówili cześć i to było coś przepięknego tam być i po prostu wszystko poczuć, więc jak się coś takiego poczuło, to chce się pracować jeszcze mocniej, żeby za 4 lata znowu pojechać na te igrzyska i znowu te wszystkie emocje poczuć, więc polecam. Po prostu walczyć do samego końca o swoje marzenia i po prostu chwytać te przepiękne chwile.
Przyjechała kadra Polski również juniorek na ten wyścig, kadra elity Litwy, juniorek młodszych też. One to traktują jako przygotowanie do Mistrzostw Europy. Tak jak kilka lat temu po naszym wyścigu brązowy medal zdobyła Marta Jaskulska na Mistrzostwach Europy. Tak więc wyścig ten przyczynia się do rozwoju i podnoszenia poziomu sportowego naszych zawodniczek, ale też inne nacje przyjeżdżają na nasz start, żeby po prostu też podnosić swój poziom.
Przetarcie do innych zawodów, po prostu fajne ściganie z polskimi zawodniczkami, ale też z zagranicy, bo to nie tylko polskie zawodniczki były i zawodnicy, więc to przetarcie przed innymi zawodami, myślę, że fajne tempo, fajne prędkości osiągnięte, więc przetarcie do też innych międzynarodowych wyścigów, więc myślę, że przepiękne ściganie i przepiękna atmosfera i organizacja.
Nasz teren jest idealny do tego, aby w różnych kategoriach, czy to wyścigów nawet na terenie płaskim, ale przede wszystkim górskich, zdobywać swoje szlify, aby potem reprezentować chociażby nasz region. Oczywiście o kraju nie wspomnę, bo wiem, że mamy wielu znanych postaci, które podczas historii <laughs> przez ostatnie wiele lat odbiły się szerokim echem i promowały nasz region, stąd zresztą otwarcie zawsze sezonu w Dzierżoniowie, o czym zawsze pamiętamy. No i dzisiaj już po raz kolejny piękny wyścig Sowi Tour.
Pierwszego dnia była bardzo mocno wymagająca trasa. Maksymalny Dystans to był ponad 60 km, ale mówię, musieli podjechać 8 razy pod Myśliszów. Następnego dnia maksymalny dystans to był 105 km, z tym, że zjeżdżali z Myśliszowa, podjeżdżali pod Kietlice i wyjeżdżali Myśliszów z drugiej strony. To było 12 rund dla elity kobiet i 12 rund dla juniorów, bardzo wymagające. Oczywiście dla żaków była to jedna runda, dla innych kategorii były 4, odpowiednio do wieku było 6, 8 rund.
To jest podjazd, który jest specjalnie jakby przygotowany. Myśmy też remontując swego czasu drogę mówili o tym, że właśnie po to, żeby również wykorzystywać ją między innymi do takich celów. Ja pamiętam jeden z wyścigów kilka lat temu, kiedy zawodowe grupy podjeżdżały, miały podjeżdżać 15-krotnie, ale ze względu na bardzo wysoką temperaturę dyrektor wyścigu skrócił do 12 podjazdów, no i wszyscy powiedzieli, że całe szczęście, bo nie wiadomo, czy by dotarli.
Dzisiejsze zmagania to jest dla juniorów i elity kobiet 25 rund, też wymagający dystans, bardzo szybki i też 3/4 tej trasy, która jest usytuowana koło kina Zbyszek, przebiega pod górę tak naprawdę. Krótki zjazd z Pocztowej, a reszta trasy to jest ten z tendencją pod górę.
Tutaj ta trasa jest specyficzna i ulicą Pocztową w dół, później ulicą Kościuszki pod górę, no ale o to chodzi, żeby zmęczyć kolarzy, żeby wyselekcjonować i żeby ci najlepsi i dziewczyny, i chłopcy, i mężczyźni, i kobiety po prostu mogli wygrać. Bardzo się cieszę, bo duże zainteresowanie jest, ponad 400 uczestników tego wyścigu. To nie tylko zawodowcy oczywiście, ale też i dzieci, i amatorzy, więc każdy może swoje umiejętności kolarskie sprawdzić na trasach dzierżoniowskich.
Gmina Dzierżoniów dzięki temu wyścigowi może pokazać swoje najlepsze walory turystyczne. Ta południowa część gminy Dzierżoniów, zwłaszcza Owiesno, Ostroszowice przede wszystkim, Myśliszów czy Jodłownik są tym terenem, gdzie kolarstwo jest praktycznie takim miejscem, gdzie może się rozwijać każdy talent. Tutaj ta trasa, która liczyła prawie 9 km, jedna pętla, pokazała, że każdy mógł spróbować swoich sił pod względem terenu. Byli tacy, którzy tą słynny podjazd pod Myśliszów pokonywali bardzo dobrze. Niektórym to słabiej wyszło, niektórzy lepiej byli na tych płaskich odcinkach, ale tak jak rozmawiałem z dyrektorem wyścigu, po raz kolejny właśnie to są te tereny, te miejsca, gdzie gmina Dzierżoniów może pokazać i ci najlepsi kolarze mogą się sprawdzić. Na tych trasach przez kilka edycji było wielu wspaniałych zawodników.
Trasy w Górach Sowich, no ciężkie, na pewno fajne wąskie drogi, ale też piękne krajobrazy, przepięknie tu jest zielono, przepięknie po prostu.
Bardzo kocham to miejsce, bardzo kocham tu wracać, więc no po prostu tylko żeby jeździć rowerem, nie?
To jest sport, który jest otwarty dla wszystkich, sport, który może, że tak powiem, nie musi być drogim nawet sportem, ale jednocześnie pozwala oprócz tej edukacji sportowej również podziwiać teren, krajobrazy. No i też proszę zwrócić uwagę, że praca jest tutaj zarówno indywidualna, jak i grupowa. W zależności od tego, kto w czym się chce sprawdzić, może również tak jakby społecznie do tego sportu podejść.
Pula nagród sięga ponad 20 tysięcy złotych. W tym dla starszych kategorii są nagrody pieniężne do kategorii junior, a dla dzieci, dla młodzików, dla żaków, juniorek młodszych są przewidziane nagrody rzeczowe, które po każdym etapie były wręczone i dzisiaj na podsumowanie też będzie klasyfikacja za etap i klasyfikacja za klasyfikację generalną.
Dzięki właśnie klubom sportowym, stowarzyszeniom, które oczywiście prowadzą tą swoją działalność w różnych dyscyplinach sportowych, również w kolarstwie, mamy takie możliwości, że właśnie dzieciaki z naszego powiatu, z naszego rejonu mogą trenować. I tutaj klub Atom Boxmet Dzierżoniów, Mariusz Mazur, trener i w zasadzie taki mózg tego klubu, plus koledzy działacze, którzy go wspierają, naprawdę robią fajną pracę. Widzimy naszych zawodników na trasach w całej Polsce, na trasach kolarskich. Widzimy te samochody, które są przygotowane, które też no, w jakiś sposób promują Dzierżoniów, kolarstwo w Dzierżoniowie. Ale mówię, najważniejsze jest to, że przede wszystkim młodzi ludzie mogą fajnie spędzać czas, jeżdżąc po naszym rejonie, czy tutaj w kierunku Ślęży, czy w Góry Sowie, no, widać tych kolarzy i fajnie, że taka dyscyplina u nas jest.
Tutaj trzeba dodać, ostatnio podpisana umowa na wybudowanie ponad 4 kilometrów dróg rowerowych właśnie z Jodłownika do Wiatraczyna, malowniczymi terenami u stóp Gór Sowich, więc to wszystko jakby się wpisuje w ten optymalny moment, gdzie pieniądze właśnie z Polskiego Ładu, gdzie gmina tylko dokłada niewiele ponad 5%. Możemy to wszystko w odpowiedni sposób, tą infrastrukturę rowerową poprzez takie przedsięwzięcia, poprzez kolejne działania uzupełniać, optymalizować, żeby tutaj rzeczywiście pokazać tą południową część gminy Dzierżoniów w jak najlepszym świetle.
Mocno kibicuję, lubię kolarstwo, nie ukrywam, jest to sport bardzo ciekawy, popularny. Ja przypomnę tylko, że dzisiaj ostatni etap Tour de France kobiet i nasza Kasia Niewiadoma jest liderką. Wszyscy trzymamy kciuki, żeby właśnie zakończyła ten najważniejszy wyścig zawodowców dla kobiet na świecie, no na tej pierwszej pozycji. To będzie również coś wspaniałego. Na olimpiadzie niestety nie udało się zbytnio na tym kolarstwie szosowym zdobyć jakichś medali. Mamy jeden medal w kolarstwie torowym, no z czego się cieszymy, ale myślę, że powinniśmy Być lepszą, większą potęgą kolarską, mając taki potencjał takich wspaniałych zawodników.
Tylko mogę, to kibicuję. To dobrze, że ten duch walki jest taki, szczególnie jeśli on jest w duchu fair play. Bardzo cieszy też, wielokrotnie jak rozmawiam, szczególnie z młodymi ludźmi, że oni jakby potrafią pogodzić się też z tym, że nie zawsze się wygrywa, ale od razu mówią tak, ale jutro będzie lepiej.
Zawody bardzo nam się udały, jesteśmy bardzo zadowoleni, jesteśmy bardzo wdzięczni naszym sponsorom. Zapraszamy bardzo serdecznie, mam nadzieję na szóstą już edycję w przyszłym 2025 roku.